Hej, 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 z tej strony Docentus i witam w kolejnym poradniku odnośnie domku 35x35. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się takimi już wykończeniami, szczegółami tutaj na zewnątrz szczególnie. Kurczę, dobra. Jestem. Natomiast też przy okazji od razu zapraszam Was, przeglądnijcie sobie playlisty albo zwiastuny. Tam są wszystkie budynki, do których są poradniki. Także jest tych domków troszkę. Ja wiem, że Wy chcecie dużo Minecrafta, ale sobie przeglądnijcie i może akurat coś tam dla Was, jakiś fajniejszy domek się spodoba. Wiem, że dużo osób jest też nowych, dlatego też o tym mówię. Dobra, moi drodzy, zaczynamy i myślę, że na początek zróbmy sobie jeszcze tak, tutaj odnośnie tego baseniku. Ja myślałem, żeby ten basen troszkę powiększyć, dlatego zróbmy go może, to wyrzućmy, o, takiego 3 na 3 i myślę, że to będzie dużo ładniejsze. Tutaj tylko oczywiście zamieniamy i muszę chyba jeszcze zmienić pogodę. No dobra, pogoda zmieniona. Jeszcze weźmiemy sobie tylko tutaj. Jest ok już teraz. Jest ok. Damy tu, przypuśćmy. O. A tu na środek damy jeszcze. No fajnie to teraz wygląda. Moim zdaniem jest lepiej. Dajmy tutaj znowu jeszcze takie małe popraweczki, ale troszkę, o, troszkę ładniej jest. I tutaj mam raz, dwa, trzy, a zróbmy na 4, więc tutaj o, w taki sposób. Taka mała pierdółka. Wiecie, ja szczegóły, szczegóły. Jeszcze to tylko zmienimy. I powiem Wam, co tu chcę zrobić, bo nie podoba mi się ta przerwa w tym momencie, dlatego od samego rogu tu zaczniemy i będziemy robić co dwa. Że tu muszę wszystko usunąć.
No i oczywiście tutaj, o, co dwa teraz sobie wsporniczki damy. I będzie to pięknie teraz wyglądało symetrycznie. Moi drodzy, dzisiaj chyba taki krótszy odcinek będzie. Z tego względu, że nie mam za dużo czasu. O, i teraz jest symetrycznie. Pięknie. Ok, pierwsza rzecz. Zajmijmy się może dachami jeszcze. I na dachu damy blok kwarcu albo... Chcę komin zrobić. Chcę zrobić komin. Gdzie jest, kurczę, półpłytka moja? Tu jest. I pomyślmy, komin zróbmy może... Czekajcie, z góry zobaczmy na ten dach. Może jeden rąbniemy sobie tu. Co wy na to? Taki potrójny. Może damy tak, to zabierzemy. A tu damy drugi. Wiecie, to gdzieś tam... O, tu będzie drugi komin. I jeszcze, żeby ten dach miał jakieś fajne szczegóły, żeby ładnie to z góry wyglądało przede wszystkim. Co ja, jeżeli ja bym dał tu coś takiego, albo tu i tu. O, spoko. I z drugiej strony dam podobnie, jakieś tam, wiecie, wentylację. I myślę, że gdzieś tutaj na środku jeszcze coś takiego damy. No, ładnie to wygląda. Ten komin ulepszymy sobie doniczką. Mam takie trzy szyby. No, fajnie, fajnie, fajnie. Podobnie też tutaj. Teraz tak, weźmiemy sobie żelazny blok i będę chciał zrobić może dwa odstępu. Mniej więcej jest ok. Takie klimatyzatory chcę zrobić. Bierzemy tora.
I pach, pach, pach. Jeden i drugi. I jest klimatyzacja. Myślę, że może tu jeszcze dam. Tu, tu i tu. No i dajmy jeszcze tutaj. O, coś się dzieje na tym dachu. Ciekawie to wygląda. Może być. Dobra, zjeżdżamy teraz tutaj. I moi drodzy, bierzemy żwir. Żwir, żwir, jest żwir. Ja teraz tutaj naokoło przyjadę żwirem. Wszędzie tutaj, gdzie mamy zieloną trawę, do końca naszej działki zastąpię to po prostu żwirkiem. O. Ja bardzo lubię właśnie wykańczać żwirem. W tym teksturpaku fajnie wygląda, ale i chyba na zwykłym też nie jest źle. No i dobra, wykończone. Wygląda to w ten sposób. Ogólnie domek bardzo fajny. Teraz jeszcze dołożymy takie małe ozdobniki i troszkę go oświetlimy i będzie wyglądał naprawdę rewelacyjnie. Tylko gdzie tutaj miałem gdzieś jakąś latarnię, może wpiszmy latarnia. Weźmiemy latarnię morską akurat. Weźmy, co tam było jeszcze, kocioł. Kocioł się przyda jak najbardziej i myślę, że liście dębowe mogą być. Przede wszystkim też, jeżeli będziecie oświetlać, pamiętajcie, że tu są płatki śniegu i one się rozpuszczą, jak za blisko dacie źródło światła. Tego sobie na razie sobie zrobimy coś takiego z tej i z tej strony. Tu już mamy oświetlone. I myślę, że jeszcze dołożymy. Myślę, że jeszcze dołożymy tutaj. O, proszę.
I może tu chociaż... Czy ja wiem? Nie, tutaj może jednak nie. Dołóżmy teraz doniczkę i jakiegoś kwiatka. I moje ulubione kwiatki to jest to. I damy, przypuśćmy tak. 1, 2. Pam, pam. Albo tu. Tu i tu. Pach. A to zabierzmy. O, już fajnie wygląda. Myślę, że jeszcze możemy dać na przykład tu. No, wskakuj. Ok. I co jeszcze więcej można zrobić? Weźmiemy sobie świerkowe schody, ciemną, nie, świerkową płytkę i zrobimy sobie leżaczki takie fajne tutaj. Na przykład jeden tu, pach. Zrobimy tutaj może, dobra, zobaczmy, może tu drugi damy. Jak to będzie wyglądało? Nie, troszkę go jeszcze odsuńmy. Damy tu i tu. A przypuśćmy gdzieś może, myślę teraz. Może tak. I tak. Jeżeli dam teraz tutaj coś takiego i na to położę kratkę. O, spoko. I jeszcze myślałem, żeby dołożyć do tych siedzisk, co tutaj mamy, o, tabliczkę. To muszę niestety zabrać. O, damy tu jedną, tu drugą. Czy co, nie podoba mi się to. Jeszcze raz, damy bardziej w tę stronę. O, tak. I teraz tak, tu tabliczka, tu tabliczka, tu to samo damy tak i tak. O, jak fajnie. I teraz tutaj możemy postawić kwiatuszek albo kubek tylko, że o, sobie pije coś, nie? To jest fajna rzecz. Kolejna. Myślę, że jeszcze tutaj, o, możemy odstęp i tutaj Albo nawet dwa odstępy, to wtedy nam... Bo jakbym dał za blisko, to tu tabliczka mi wejdzie, ale już na drugi nie ten, musi być dwa odstępu, czyli pach, pach, pach i pach. O, właśnie, właśnie, o tym mówiłem. W międzyczasie jeszcze, ponieważ mamy tu tak pusto, to tu też kwiatuszka damy. Ło, świetnie. Tu mamy też pusto, patrzcie, jak cień fajnie pada. O, tu będzie można sobie siedzieć. Damy taką fajną, podłużną ławeczkę. Z tej strony. No, najsik, najsik. I teraz myślę jeszcze nad tym, żeby... Może tu jak jest przód, żeby też tak łyso nie było, postawmy tu jednego kwiata. Żeby to było symetrycznie, kurde. Tu drugiego. I gdzieś tutaj środek, nie środek, ale to nic. Przestawimy go tutaj i będzie równiutko. 2 i 3. Myślę, że też tutaj możemy dać tak. Bo to jest odstępu raz, 2, 3, 4, 5. I na szóstym raz, 2, 3, 4, 5. I na szóstym raz, 2, 3, 4, 5. I na szóstym. O, coś takiego. O, fajnie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Teraz, czy coś jeszcze tutaj możemy dołożyć? Pewnie jeszcze możemy. Pewnie jeszcze możemy dołożyć tutaj i tutaj. Pewnie powiecie, że za dużo tych kwiatków, ale wiecie co? Każdy niech robi wedle własnego uznania.
Dobra, zmienię czas i za chwilkę wracam. No dobra, weźmiemy teraz sobie jeszcze szkło przeźroczyste. <clears throat> I musimy zrobić może tak, tutaj na środku tej ściany raz, dwa. Damy takie jedno podświetlenie. Myślę, że dajemy też tutaj takie schowane. Robię to tak, zakopane troszkę, żeby mi nie rozpuściło tego śniegu, nie? Czyli tutaj musicie troszkę to... Może tutaj wbijemy jeszcze jedno. Oczywiście te osoby, które umieją, mogą sobie zrobić z redstone'a podświetlenie. I myślę, że tutaj ładnie też o można wbić pach i pam. Elegancko. Tu z tej strony zrobimy to samo. Dajmy tu, przypuśćmy, 3 odstępu i na czwartym. Coś mi aktualizuje się, że takie mam ścinę. Dobra, i tutaj 3 odstępu i na czwartym. Czekajcie, zaraz wracam. No, miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Dobra, mamy podświetlone. Teraz kolejna rzecz. Kolejna rzecz, którą chcę zrobić, to... Weźmiemy sobie z tych nowych wypolerowany dioryt i zrobimy tutaj podłogę. Także ja to zrobię i do Was wracam za chwilkę. Kiedy tutaj podłogę mamy zrobioną, patrzcie, jak ona fajnie wygląda w tej teksturce. Robimy drzwi sobie takie tutaj. Aha. Aha. I to jeszcze mogę zabrać. Dobra, nie będziemy tego już zabierali tutaj. Tylko zrobimy tak. Tu wyrównamy. Tu zróbmy taki może próg i wypełniamy tę część tutaj. Czyli dwa takie wielkie pomieszczenia nam powstały.
No, a nawet tutaj możemy sobie to o w ten oto sposób zrobić, bądź tak, chyba nawet lepiej będzie takie przejście. No i co? I tu możemy zrobić wielką sypialnię, albo nawet to podzielić jakoś. Tym się zajmiemy, jeżeli wasza aktywność w filmie będzie dość duża i będzie zainteresowanie, to zaplanuję środek tego domku. Na razie z mojej strony tyle. Fajnie to wygląda. Zmieńmy tylko jeszcze pogodę. O, jak możecie zauważyć, ciemno jest, ale domek jest w miarę podświetlony. No, tu całkiem ciemno będzie. No dobra, w nocy wygląda to tak. O, drzewo. Na shaderkach może on jakoś tam bardzo jasny nie jest, ale świetnie wygląda. Moi drodzy, ja kończę. Przypominam o kciukach, jeżeli się podoba. I co? I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!